W środę 23 października w Miejskim Centrum Kultury pierwszaki ze skarżyskich szkół podstawowych wzięły udział w nietypowej lekcji. Na wesoło i przez zabawę uczyły się m.in. jak bezpiecznie dotrzeć do szkoły, a wszystko to w ramach już 17. edycji akcji Pierwszaki organizowanej przez Echo Dnia przy współpracy z Urzędem Miasta i Miejskim Centrum Kultury w Skarżysku. Akcja Pierwszaki zdrowo i bezpiecznie do szkoły adresowana jest do dzieci z pierwszych klas szkół podstawowych i to właśnie one spotkały się w Miejskim Centrum Kultury z Jeżem Edkiem, maskotką Echa Dnia, która od lat pomaga uczyć dzieci bezpieczeństwa. Z dziećmi przywitał się również Krzysztof Myszka, zastępca prezydenta miasta, który życzył pierwszakom udanej lekcji na wesoło. Widowiskowy pokaz umiejętności dali na scenie karatecy ze Skarżyskiego Klubu Sportów Walki Kyokushin Karate. Następnie na scenie pojawili się funkcjonariusze Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Dzieciaki dowiedziały się, na czym polega praca strażaków, a także przypomniały sobie najważniejsze numery alarmowe. Prezentację zakończył występ policjantów, którzy przekazali dzieciom najważniejsze zasady ruchu drogowego. Pierwszaki uczyły się, jak bezpiecznie przechodzić przez jezdnię oraz w jaki sposób kierować ruchem w razie awarii sygnalizacji świetlnej. Dzieci poprzez zabawę uczyły się, jak zadbać o swoje zdrowie i bezpieczeństwo. Po zakończeniu spotkania każdej klasie wykonano zdjęcie, które ukaże się w specjalnym dodatku do Echa Dnia. Wszyscy uczniowie klas pierwszych obecni na spotkaniu otrzymali mnóstwo niespodzianek od Urzędu Miasta w Skarżysku.